Konfederacja i Razem mogą w przyszłości zdominować polską scenę polityczną. Czy to dla pana optymistyczna informacja, czy niekoniecznie?
To ja pana zaskoczę. Nie marzę o tym, żeby miejsce Tuska i Kaczyńskiego teraz zajął Zandberg i Mentzen. Moje marzenie jest takie, żebyśmy w polskiej polityce odeszli od tego chorego podziału na pół, bo Polska jest zbyt różnorodna, jest zbyt wiele problemów do rozwiązania i zbyt wiele też różnych sposobów myślenia o naszym kraju, żeby to się dało tak po prostu na pół przeciąć. Ja marzę o polityce, w której jest przestrzeń na tę różnorodność, w której można się spierać bardzo ostro w sprawach, w których się nie zgadzamy, ale być w stanie na przykład wypracować porozumienie, jeżeli chodzi o energetykę jądrową, o energetykę atomową, takie, które zapewni bezpieczeństwo kraju za 10, 20, 30 lat. Wierzę, że możemy w końcu takiej dojrzałej polityki w Polsce się dorobić, ale jestem głęboko przekonany, że żeby to było możliwe, to dwóch panów musi się z polską polityką w końcu pożegnać i przejść na od dawna zasłużoną emeryturę.